W Grabownicy Starzeńskiej dwudziestego drugiego kwietnia odbyło się po raz kolejny spotkanie dla najstarszych mieszkańców tej wsi pod nazwą Święconka dla Seniora. Ta uroczystość stała się wyjątkową okazją, aby seniorzy mogli się spotkać i porozmawiać o dawnych i współczesnych czasach, ale także była źródłem niezapomnianych dla nich przeżyć i wzruszeń. Święconka została zorganizowana przy współpracy burmistrza Brzozowa Józefa Rzepki, sołtysa wsi wraz z Radą Sołecką oraz Koła Gospodyń Wiejskich w Grabownicy Starzeńskiej. Spotkanie poprowadził sołtys wsi Grabownica Starzeńska Dominik Arendarczyk oraz prezes miejscowego Koła Gospodyń Wiejskich Barbara Kuczma. Na wstępie przywitali przybyłych mieszkańców Grabownicy Starzeńskiej oraz gości. Wśród nich znaleźli się poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Bogdan Rzońca, radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego Sławomir Miklicz, burmistrz Brzozowa Józef Rzepka, proboszcz parafii Grabownica Starzeńska ksiądz Jan Szmyt, zastępca burmistrza Brzozowa Stanisław Pilszak, sekretarz gminy Brzozów Beata Bodzioch-Kaznowska, zastępca przewodniczącego Rady Miejskiej w Brzozowie Kazimierz Tympalski. W uroczystości wzięli udział również przedstawiciele jednostek organizacyjnych gminy Brzozów, organizacji pozarządowych oraz służby mundurowe. Po przywitaniu burmistrz Brzozowa Józef Rzepka złożył seniorom życzenia świąteczne, życząc przede wszystkim zdrowia, spełnienia planów oraz wszelkiej pomyślności. Jednocześnie podziękował im za ich aktywność i zaangażowanie w życie tutejszej społeczności.
Wielkanoc to czas otuchy i nadziei. Czas odradzania się wiary w siłę Chrystusa i drugiego człowieka. Życzę Wam zatem, aby w Waszych sercach, w Waszych umysłach zagościła radość i nadzieja. Niech ten okres świąteczny będzie czasem spotkań, bardzo ważnych spotkań dla naszej społeczności lokalnej. Niech te spotkania umacniają nas w wierze, niech wzmacniają naszą wspólnotę. I tego Wam właśnie życzę. Życzę, aby Was omijały trudności i niech nadzieja rodzi się na co dzień w Waszych sercach. Wesołego Alleluja!
Następnie głos zabrał poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Bogdan Rzońca oraz radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego Sławomir Miklicz.
Są takie miejsca, są tacy ludzie, do których przyjeżdża się zawsze z przyjemnością. I, i tą przyjemność ja mam z racji też i powiązań rodzinnych, ale też i z racji tego, że zawsze Miło z Państwem jest się spotkać, zawsze Państwo miło tu mnie przyjmujecie, ale też i mam takie wrażenie, że ja jestem coraz starszy przez te spotkania, bo każdy kolejny rok powoduje, że jestem coraz starszy, a Państwo cały czas są w doskonałej kondycji i w doskonałej formie. I ja chciałem Państwu dzisiaj złożyć życzenia wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrowia, przede wszystkim zdrowia, pomyślności na ten czas świąteczny i nie tylko. Niech ten czas Zmartwychwstania Pańskiego napawa nas wszystkich optymizmem, nadzieją i niech się wiedzie jak najlepiej. Dziękuję serdecznie.
Trzeba powiedzieć, że to jest rzeczywiście takie rzadko spotykane spotkanie osób starszych jeszcze w okresie poświątecznym czy świątecznym z władzami gminy. Zwykle to bywa przy innych okazjach, a tutaj tym bardziej, więc należą się honory organizatorom i panu sołtysowi, przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskich, burmistrzowi, prezesowi Straży Pożarnej. Środowisko się zintegrowało i docenia jakby mądrość, pracę, oddaje szacunek starszym ludziom, którzy no właściwie w tej chwili nie są bardzo aktywni społecznie, ale w przeszłości na pewno swoją pracą też współtworzyli klimat gospodarczy gminy czy wioski. I to spotkanie dzisiejsze ma taki właśnie bardzo, bardzo sympatyczny, dosyć niepowtarzalny charakter, więc z przyjemnością przyjąłem zaproszenie i wiem, że dobrze zrobiłem przyjeżdżając tutaj, bo, bo widzę znakomitą współpracę tych środowisk, które współtworzą społeczność wioski najniżej. To jest bardzo ważne, bardzo potrzebne i oby takich spotkań było więcej, być może zapanuje między Polakami większa zgoda.
Po raz czternasty zbieramy się tu na tej sali, seniorzy. Jest to dla nas wielka przyjemność i z tego spotkania, ale to wszystko potrzebowało pewnego początku. czternaście lat temu Rada Sołecka zaproponowała takie spotkanie z emerytami. I to się udało i trwa do dziś. Serdecznie chciałbym podziękować w imieniu wszystkich emerytów, seniorów za dofinansowanie tej imprezy, za organizację, przede wszystkim panu burmistrzowi, naszemu opiekunowi, panu sołtysowi i Radzie Sołeckiej oraz wszystkim tym, co się do tego przyczynili. Serdecznie dziękuję w imieniu wszystkich seniorów.
Kolejnym punktem spotkania było wręczenie kwiatów przez posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Bogdana Rzońcę i burmistrza Brzozowa Józefa Rzepkę najstarszej mieszkańce wsi pani Marii Kulon, która jest również znana jako autorka tomiku wierszy.
Podczas uroczystości zastępca komendanta Wojskowej Komendy Uzupełnień w Sanoku, major Tomasz Żyłka oraz radny Rady Miejskiej w Sanoku Bolesław Wolanin odznaczyli krzyżem świętego Floriana naczelnika Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Grabownicy Starzeńskiej Piotra Sobasia. Później z okolicznościowym programem artystycznym przed seniorami zebranymi gośćmi wystąpiły dzieci z przedszkola samorządowego w Grabownicy Starzeńskiej pod kierunkiem dyrektor Moniki Szczepek i Barbary Mroziak. Przygotowane potrawy poświęcił proboszcz parafii w Grabownicy Starzeńskiej ksiądz Jan Szmyt, a następnie zgodnie z tradycją każdy z obecnych na sali został poczęstowany wielkanocnym jajkiem i kawałkiem chleba. Część oficjalną zakończył obiad, a następnie seniorzy i zebrani goście bawili się przy dźwiękach muzyki tanecznej.